Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze, jakie zostawiacie i że chcecie więcej kalendarzy adwentowych, więc tak jak Wam obiecałam, będzie kilka na moim kanale jeszcze kalendarzy. Dzisiaj przychodzę do Was z marką DM-u, czyli z marką Balea. W tym roku w ogóle DM nie tylko wydał kalendarz adwentowy z kosmetykami Balea, ale jest też jeszcze inny kalendarz, który też zamówiłam, więc w którymś z kolejnych odcinków go zobaczycie. Dzisiaj Balea ja zamówiłam online z tego względu, że z tego co wiem stacjonarnie jeszcze w DM-ach tych kalendarzy Balea nie ma. One, przypuszczam, będą dostępne może gdzieś pod koniec października, może dopiero w listopadzie, nie mam pojęcia, natomiast online one są już dostępne. Otwieram Balea z tego względu, że od kilku lat jest bardzo popularna ta seria właśnie DM na YouTube. Bardzo dużo osób pokazuje zakupy z DM-u, często pokazuje produkty właśnie Balea i też popularny jest kalendarz. I powiem Wam, że teraz wcale nie jest tak ciężko ten kalendarz dostać, jeżeli się mieszka w Polsce, więc podlinkuję Wam oczywiście, jeżeli są już jakieś miejsca w Polsce, gdzie ten kalendarz jest dostępny, może już jest na Allegro, więc wszystkie linki oczywiście znowu będziecie mieć w opisie pod filmem. Jeżeli mieszkacie w Niemczech, no to oczywiście stacjonarnie za jakiś czas, natomiast online już jest dostępny. Kosztuje moim zdaniem fajne pieniążki, bo do 15 euro, czyli gdzieś około plus minus 60 zł, 24 produkty. Nie są to jakieś bardzo duże produkty, ale mimo wszystko myślę, że na spróbowanie spokojnie wystarczy. W tym roku jest jeden produkt, który może dla niektórych być zapychaczem, dla innych nie. Natomiast cała reszta wydaje się być fajna. Więc nie przedłużam, przechodzimy do otwierania. Ja sobie tylko ściągnę jeszcze, bo nie wiem czemu lista produktów jest przyklejona na moim kalendarzu tylko od jednej strony i nie trzyma mi się kalendarza, więc po prostu ją odkleję. Będę sobie tutaj w razie czego zerkać, jeżeli będę mieć taką potrzebę. Bardzo ładna szata graficzna, mamy u góry jak zwykle w Balea uchwyt i tak wygląda kalendarz z tyłu. Fajnie, że ma uchwyt, będzie mi się łatwo trzymać. No i co? Nie przedłużam, otwieramy. On jest dosyć spory, więc mam nadzieję, że nie będę za bardzo wychodzić z kadru. Jedyneczkę mamy u góry. I w ogóle powiem Wam jeszcze jedną rzecz na wstępie. Mój syn już się dzisiaj dobierał do tego kalendarza.
Niko, a co ty tam robisz? Co ty tam robisz? Chcesz otwierać kalendarze ze mną? <laughs> Tak?
Całkowicie przypadkiem już mi się dobrał do numerka 24, więc i on jest tutaj już, widzicie, troszkę otwarty, ale na szczęście nie podejrzewam, co jest w środku, więc nie wiem. Otwieramy jedyneczkę. Całkiem fajnie się ten karton otwiera. I tu mamy... O, tu jest informacja Time for some glam, ok.
I to jest, moi drodzy, Festliches Body Oil, czyli po prostu olejek do ciała. To jest pojemność 20 ml, takie malutkie opakowanie. I to jest olejek, którego można używać na ciało, na twarz albo na włosy. Delikatną ilość właśnie musimy nałożyć, więc myślę, ogólnie olejki są produktami bardzo wydajnymi, więc myślę, że ta pojemność 20 ml jest całkiem w porządku. Ja mam teraz chyba 12 ml olejek marki Mokosz. Ja go mam już kilka miesięcy i jeszcze go nie zużyłam nawet w połowie, więc myślę, że ten będzie też całkiem wydajny. Szukałam dwójki, nie umiałam znaleźć, a dwójka jest od razu pod jedynką. Czekajcie, będziemy wgniatać. I tu jest coś w takiej torebeczce. New Week, New Vibes, New Goals. I ta torebeczka jest to, moi drodzy, Urea Badeperlen, czyli po prostu takie perełki do kąpieli o zapachu jagód i wanilii. Opakowanie ma 45 gram. Jestem ciekawa, czy to by starczyło na dwa użycia, czy tylko na jedno. To pewnie też zależy od tego, jaki efekt chcecie uzyskać, czy chcecie dużo bąbelków, czy też nie. Więc tutaj takie perełki właśnie do wanny. Numerek 3 jest malutki, mamy go na dole. I tu coś jest po prostu tak poskładanego. I to jest, moi drodzy, Moon Milk Maskę. Maska do twarzy z mlekiem migdałowym i o zapachu cynamonu do skóry normalnej. To jest taka maseczka na dwa użycia, więc całkiem w porządku. 2 razy 8 ml, produkt wegański. Okej, bardzo lubię cynamon, więc mnie by ta maska przekonała. Okej. I w ogóle zapomniałam Wam powiedzieć. Za jakiś czas, przypuszczam, że w listopadzie, jeden taki kalendarz Balea będzie do wygrania w rozdaniu na moim kanale vlogowym MiszmaszTV, więc jeżeli macie ochotę wziąć udział, spróbować wygrać ten kalendarz, to oczywiście zapraszam Was serdecznie. Albo jeżeli lubicie oglądać vlogi, ostatnio właśnie wrzucałam już pierwsze filmy z Hiszpanii, z naszego urlopu, więc jeżeli u Was jest brzydka pogoda, chciałybyście troszeczkę pozytywnej, takiej słonecznej energii, to zapraszam Was serdecznie właśnie, jeżeli lubicie vlogi, właśnie też na mój kanał vlogowy. A przy okazji będzie można zgarnąć taki jeden kalendarz. Czwórka jest na dole. O, jakaś tubka leci. Bardzo malusieńka tubka, ale jest to taka całonocna maska do ust. Super. Powiem Wam, nigdy nie miałam niczego takiego. Maseczki całonocne takie na twarz znam, natomiast o maseczce na usta jeszcze nie słyszałam. 8 ml.
Wygląda to jak po prostu taka, wiecie, taki balsam do ust, więc w kolejnym okienku właśnie taka całonocna maska na usta. Myślę, że to jest całkiem fajne. Numerek 5. Powiem Wam, że dzisiaj mi się wyjątkowo ten kalendarz źle otwiera z tego względu, że on jest tak duży. Muszę cały czas patrzeć, czy nie wychodzę przypadkiem z kadru. Tu mamy jakieś też całkiem spore opakowanie. I jest to creme douche, czyli po prostu taki kremowy żel pod prysznic o zapachu fig i masła shisha. Czytajcie jak wolicie. Butelka 50 ml. No nie oszukujmy się, żel pod prysznic zawsze, zawsze się przyda. Mam nadzieję tylko, że w tym kalendarzu nie będzie ich aż za dużo, więc żel pod prysznic fajna sprawa. Szczególnie, że to jest taka malutka pojemność, można spokojnie sobie wziąć na jakiś zimowy urlop, może ktoś się gdzieś wybiera w góry na Sylwestra, więc to jest fajna rzecz. Numerek 6. Tutaj. O dziwo szybko znalazłam. Tą szóstkę tak wgniotłam, że nie umiem jej teraz otworzyć. Dobra, jest, mamy. Co to jest? Bade konfetti? Jak to wygląda? O kurczę, jakie to jest dziwne. Takie konfetti do kąpieli o zapachu waniliowym, ale zobaczcie, jakie to jest dziwne. To wygląda po prostu jak takie płatki, dosłownie, nie wiem jak to nazwać, jak opłatki w kościele, tylko że bardziej takie giętkie. To jest śmieszne. Jestem ciekawa, jak tego używać. Nie ma oczywiście informacji, tylko właśnie, że do wanny i że o zapachu waniliowym. 2 gramy jest tego. Całkiem ładnie pachnie. Delikatnie czuć tą wanilię przez opakowanie. Natomiast mam wrażenie, że to jest taki produkt na jedno użycie. Powiem Wam, że pierwszy raz widzę konfetti do wanny. Naprawdę nigdy się z takim produktem nie spotkałam. Jeżeli wiecie coś więcej na ten temat, <laughs> ile tego użyć i jak tego użyć, po prostu wrzucić do wody i tyle, to dajcie znać, bo ja naprawdę nie wiem, ale wydaje mi się, że to jest chyba tak na jedno użycie i w ogóle to są takie czapki Mikołaja, nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Okej, więc konfetti. Siódemka na dole znowu, jestem w kadrze, albo mnie nie ma. Kolejna buteleczka. I to jest, moi drodzy, Augen Make-up Entferner, czyli po prostu produkt do zmywania makijażu oczu. To jest jak woda, słyszę. Natomiast wiem, że w tym kalendarzu będzie jeszcze coś do zmywania makijażu, więc nie wiem, ciężko mi powiedzieć, czy to jest typowo taki płyn micelarny, tutaj nie ma takiej informacji, ale coś podobnego jeszcze będzie, więc za chwilkę Wam o tym opowiem. Więc taki maluszek 20 ml do zmywania makijażu. Ok, to się zawsze przyda, jeżeli się malujecie. Ósemka całkiem spora.
Tu mamy tubkę. I to jest, moi drodzy, Matierende Gesichtspflege, czyli po prostu taki krem matujący do twarzy. Tutaj mamy pojemność 20 ml, więc myślę, że też całkiem w porządku. Ma jakby chronić naszą skórę i matowić ją, chronić, w sensie pielęgnować przez 24 godziny. Ma ją nawilżać. No, okej. Więc taki krem matujący, całkiem fajnie. Jeżeli macie skórę tłustą, bądź też mieszaną, myślę, że to się fajnie sprawdzi, o ile będzie działać. Numer 9 na dole. Tu mamy jakiś spray. Tego jestem ciekawa. Co to jest za spray? Haarpflege Spray. I to jest po prostu chroniący włosy spray, który ma polepszać rozczesywanie włosów i ma nadawać nam blask. Bez spłukiwania, z olejkiem migdałowym. I tutaj mamy, moi drodzy, 50 ml. Myślę, że przy takich włosach jak moje, ewentualnie krótkie, to ten produkt będzie całkiem wydajny. Przy długich może już niekoniecznie, ale myślę, że to jest fajna sprawa. Taki chroniący właśnie spray do włosów z olejkiem, nadający blask. To jest ciekawe. Numerek 10, powiem Wam, że jest dosyć duży, więc tu się spodziewam czegoś fajnego. Jest. Masło Body Butter, masło do ciała w całkiem fajnej pojemności, 50 ml. A powiem Wam, że się wydaje być jeszcze większy ten produkt. I to jest masło do ciała o zapachu takim przyprawowym vanilla chai. Ok. Bardzo lubię pić właśnie waniliowe chai, czy chai latte, zwał jak zwał. Więc ten zapach myślę, że też będzie fajny, jeżeli jesteście fankami właśnie takich przyprawowych zapachów. Mówię, ta 50 się całkiem spora wydaje. Numer 11 za to jest tak mikroskopijny. Dobra, trzeba sobie, kochani, pomóc nożyczkami. I to jest jakiś krem. Wyskoczysz albo nie wyskoczysz? Jest, poszło. Zimowy krem na noc z Omega Complex Q10. Co my tutaj mamy? Ma pomagać regenerować się skórze, działać na zmarszczki mimiczne i ma wygładzać twarz. I to jest ale dla wieku między 40 a 45. No to trochę z tym wiekiem poszaleli. Wydaje mi się, że mimo wszystko kalendarze adwentowe kupują młodsze dziewczyny, ale może się mylę, może panie w tym wieku również. Więc tutaj mamy właśnie taki krem przeciwzmarszczkowy na noc, taka malutka pojemność, 5 ml. Kiedyś miałam chyba ten krem, Ale wiecie, nie w tej wersji. I powiem Wam, że one są, te balea, dosyć wydajne, więc 5 ml myślę, że się po dwóch użyciach nie skończy, więc całkiem w porządku, tylko wydaje mi się, że z tym wiekiem trochę to jest przesadzone. Jeżeli jesteście w podobnym wieku, dajcie znać, czy kupujecie kalendarze adwentowe, czy może w ogóle to nie jest wasza bajka. 12 na dole też całkiem spora, wgniatam. I w 12 mamy kolejną tubkę Winter Shampoo, zimowy szampon <laughs> dla takich zestresowanych zimą włosów i dla suchej skóry głowy. Ma delikatnie, fajnie oczyszczać, chronić włosy przed jakby warunkami atmosferycznymi, takimi jak zimno, czy ciepłe powietrze, wiecie, które oddają kaloryfery. Więc taki typowy szampon właśnie chroniący na zimę. Pojemność 50 ml, to jest też całkiem fajne. Nie mieliśmy jeszcze szamponu, prawda? Nie. Nie był tylko spray do włosów, więc fajne uzupełnienie. Mogłaby się jeszcze trafić jakaś odżywka, zobaczymy. 13 obok, mniejsza. Co tu masz? Jak to mówią, pokaż kotku, co masz w środku. Znowu tubka. Winterspülung, patrzcie. <laughs> Przeczułam po prostu sobie tą odżywkę. Odżywka do włosów z pantenolem, też znowu właśnie do takich włosów, które są, wiecie, narażone na warunki atmosferyczne, które panują zimą. Tutaj to jest nazwane, wiecie, jako włosy takie zestresowane. Natomiast wiecie, o co chodzi. I sytuacja taka sama, ma wygładzać dodatkowo włosy, ułatwiać rozczesywanie i ona ma 20 ml. Myślę, że z tego względu, że szampon się pieni, to nie potrzebujemy go tak dużo, a szampon jest w pojemności większej niż odżywka, więc myślę, że odżywka mogłaby być taka sama, albo mogłoby być może na odwrót. 20 ml szampon i 50 odżywka, nie wiem. No bo jednak szampon właśnie ze względu na to, że się pieni, nie używamy go w jakiejś bardzo dużej ilości. Natomiast jednak odżywka, no trzeba ją porządnie nałożyć, więc trochę się jej zużywa. Więc wydaje mi się, że jakby dwa produkty najlepiej miały po 50 ml, to by było super. Natomiast odżywka jest dosyć malutka. 14 też dosyć spora. Co my tu mamy? Znowu tubka i mamy dusz peeling o zapachu imbiru i hibiskusa. Fajnie. Pojemność 50 ml. Ma oczywiście działać peelingująco na skórę, poprawiać mikrocyrkulację skóry z formułą taką, wiecie, ochronną dla skóry. Fajnie, 50 ml. Ja bardzo lubię peelingi takie właśnie połączone z żelem, więc to by mnie ucieszyło. Co to był za numer, bo zdążyłam zapomnieć. Czy to była 16, 14, 15 na dole, malutka.
Widzicie wy coś w ogóle? <laughs> Czy ja znowu wyszłam z kadru? I tu jest coś znowu bardzo poskładanego. Okej, co to jest? Hazelnut peeling. Peeling, ale... Aha, informacja do twarzy lub do ciała. Albo i do ciała, jak wolicie. O po prostu zapachu orzecha laskowego. No, to jest taki właśnie peeling 2 w 1 do twarzy i do ciała. Możecie używać jak wolicie. I to jest na zasadzie takiego peelingu, który nakładacie na twarz i zostawiacie, czyli jak peeling enzymatyczny. Najlepiej jest stosować go do skóry suchej. I ma dawać taki właśnie pielęgnujący efekt peelingu. No, to jak każdy peeling. <laughs> Nic odkrywczego tutaj by Balea czy tam DM nie odkryli. 16, 16, gdzie jesteś 16? Nie widzę znowu. Albo ja byłam już przy 16, nie myślałam, że znowu teraz otwarłam w złej kolejności. 16 na górze, kolejna tubka. Tubki fajnie wyskakują, to niektóre rzeczy są problematyczne. Hand und Nagelbalsam, czyli po prostu balsam do dłoni i do paznokci, dla mocnych właśnie paznokci i wygładzonych dłoni, z keratyną, z olejem sojowym, pantenolem i pojemność 20 ml. Ma poprawiać nawilżenie skóry, ma działać tak pielęgnująco, wzmacniać właśnie paznokcie. Powiem Wam, że to jest bardzo interesujące. Ciekawe, czy ten produkt tak rzeczywiście działa. I ma się szybko wchłaniać i nie pozostawiać tłustych śladów. Wierzę, że tak jest. Jedna z Was będzie mogła sprawdzić, czy obietnice producenta zostały spełnione. 17 u góry. Streszczę się trochę, bo się chyba dzisiaj za bardzo rozgadałam. Foot peeling. Peeling do stóp o zapachu pomarańczowym z naturalnymi takimi drobinkami peelingującymi. Ma oczyszczać skórę, oczywiście, wiecie, usuwać martwy naskórek, ma pozostawiać skórę miękką. Powiem Wam, tutaj jest 20 ml, powiem Wam, że ja o moje stopy jakoś nie dbam specjalnie, tylko pilnikiem oczyszczam tym takim elektrycznym, ale żeby nakładać wieczorami krem, to zupełnie nie moja bajka, więc mam nadzieję, że komuś z Was przynajmniej się ten produkt sprawdzi. Chociaż peeling może prędzej bym użyła niż krem do stóp. 18 na dole. I tutaj mamy balsam do ciała, wcześniej było masło, teraz mamy balsam o zapachu, ojej, ten zapach jest piękny, cynamon i karmel. Pojemność 50 ml. Jak nie jestem fanką używania balsamów do ciała, raczej mi się nie chce, nie mam ochoty, to tego bym użyła naprawdę, koniecznie. Moi drodzy, numerek 19 u góry, maciupeńki. Zobacz, no nie aż tak maciupeńki, jak to było przy 11, ale mimo wszystko też nie jest jakiś duży.
I tutaj mamy właśnie ten płyn micelarny, o którym Wam mówiłam, więc jest drugi produkt do zmywania właśnie makijażu. Pokażę Wam, tu jest po prostu Augen Make-up Entferner <laughs> a tu mamy Micellenwasser, czyli po prostu wodę micelarną, więc dwa produkty do zmywania makijażu. Jeżeli ktoś będzie mieć ten kalendarz, to może sobie potem porównać, który z tych produktów był lepszy. No więc o wodzie micelarnej, no co tu dużo mówić, woda jak woda ma zmywać makijaż, do zmywania twarzy, oczu, do każdego typu skóry. Tyle. I pojemność 20 ml, bo nie wiem, czy powiedziałam. 20, prawda? W 20 co my tu mamy? Znowu jakaś saszetka pojedyncza, 60 gramów. I co to jest? Badesalz, sól do kąpieli, moi drodzy, o zapachu śliwki i wanilii. To może być ciekawe. Nigdy, wydaje mi się, nie miałam nic o zapachu śliwki, więc jestem ciekawa, jakby to pachniało. I to jest już drugi produkt do wanny. Do kąpieli mieliśmy te perełki, teraz właśnie sól. Oba produkty w tej samej gramaturze. Nie, tutaj perełki 45 i sól 60 gramów. No okej, całkiem sporo się wydaje, że jest tego produktu. Może na 2-3 razy wystarczy. Numerek 21. Oj, ale to teraz wgniotłam. No, teraz będzie problem, żeby to wyciągnąć. Jest. I to jest właśnie produkt, o którym mówiłam Wam na początku, że dla kogoś to może być taka zapchaj dziura, a dla kogoś może to być super rzecz. I to są po prostu takie hydrożelowe dwa płatki, które się nakłada na oczy. Mamy zostawić je w lodówce na przynajmniej jedną godzinę, ale w lodówce, nie w zamrażalniku. I potem, jak one się już schłodzą, pozostawić na 10-15 minut na zamkniętych oczach. Mają takie działać, wiecie, odprężająco, no i przede wszystkim, jeżeli macie jakieś opuchnięcia, szczególnie na przykład jak się rano budzicie i macie tą skórę wokół oka opuchniętą, to takie coś powinno pomóc, więc dla jednych to będzie zapchaj dziura, dla innych nie. Ja bym się z takiego prezentu, myślę, ucieszyła. 21 to było, więc teraz 22, gdzie jest tutaj? Tubka. Kamera przerwała mi nagrywanie, więc nie wiem, czy widzieliście otwieranie okienka numer 22 to było? Już nie pamiętam, 22, ale mamy tutaj po prostu żel pod prysznic w pojemności 20 ml. I moi drodzy, nie ma żadnej informacji o tym, jaki to jest zapach, więc nic więcej Wam nie powiem, tylko właśnie, że to jest żel. Numerek 23 u góry tutaj.
I tutaj mamy znowu taki kremowy właśnie produkt pod prysznic. Ta osoba, do której trafi ten produkt, będzie miała okazję właśnie przetestować i sprawdzić, czy to jest taka fajna czekolada, czy taka chemiczna, więc znowu 50 ml właśnie taki kremowy, no to nie jest taki krem pod prysznic, nie żel, a krem. I moi drodzy, to było 23 już, no to niestety, ale ostatnie okienko 24 lekko właśnie nadszarpnięte przez mojego syna. On zawsze wie, do czego się dobrać. <laughs> Nie, śmieję się, on jeszcze nie wie, ale tak się trafiło, że właśnie na 24 trafił. No i 24. No myślałam, że będzie coś lepszego, ale to musicie mi dać znać, co wy na ten temat sądzicie. Jest to nic innego jak Badestern, czyli po prostu kula do kąpieli w kształcie gwiazd i taka gwiazda do kąpieli. Nie mam pojęcia, co to jest kazis. To jest jakiś owoc, ale jak to wygląda, nie mam pojęcia, więc o zapachu tego właśnie kazis i nektarynki. I po prostu właśnie w 24 jest taka kula do kąpieli. No nie wiem, myślałam, że w 24 będzie coś innego, ale tak sobie myślę z pielęgnacji, z czego ja bym się ucieszyła. Nawet powiem Wam szczerze, teraz niczego szybko wymyślić nie mogę. Ja nie mam niestety wanny, więc dlatego też się nie ucieszyłam, ale jeżeli macie wannę, to może akurat ten właśnie numerek 24 i ta gwiazdka by Wam przypadły do gustu. Więc kalendarz cały rozpakowany. Dajcie mi koniecznie znowu znać w komentarzach, co sądzicie na temat tego kalendarza, jak Wam się zawartość podobała. Ja Wam powiem, że naprawdę jest to fajna rzecz. Zastanawia mnie tylko te konfetti, a tak naprawdę cała reszta jest fajna. Jeżeli macie wannę, super. Jeżeli macie prysznic, no to już niekoniecznie, więc jakieś tam sól do kąpieli, perełki, właśnie chociażby ta gwiazdka, no to to już Wam się nie sprawdzi, ale dla osób mających wannę myślę, że ten kalendarz jest całkiem fajny. Co dla mnie jest też bardzo dużym plusem, że nie było 5 balsamów do ciała i 5 szamponów, bo tak się czasami z tymi pielęgnacyjnymi kalendarzami zdarza, że po prostu uprą się na jeden produkt i tego jest po prostu kilka sztuk w kalendarzu. No i nie ma przyjemności po prostu i nie ma różnorodności, natomiast tu mamy tylko jeden szampon, jedną odżywkę, no mamy 3 produkty do mycia, czyli 2 takie kremy i jeden był gdzieś tutaj, już nawet nie wiem, a tutaj, jeden żel pod prysznic. Natomiast cała reszta naprawdę myślę, że fajna sprawa, dobrze dobrany kalendarz. Też to nie jest jakieś bardzo duże zaskoczenie, bo pamiętajcie, że Balea produkuje takie zwyczajne produkty, więc tutaj nie będzie chyba nigdy zaskoczenia, ale bardzo mi się podoba właśnie szata graficzna. Jedyne co, do czego bym się przyczepiła też to do pojemności odżywki, że mogłaby być trochę większa, a cała reszta całkiem, całkiem. Jak za cenę myślę 15 euro, to mamy dosyć dużą różnorodność. Z tego co liczyłam, 15 euro, dokładnie 14,95 dzielone na 24 produkty, to nam wychodzi około 60 kilku centów, więc to jest naprawdę niedużo, więc też nie oczekujmy, że będą tu nie wiadomo jak duże pojemności, no bo po prostu firmie by się to nie opłacało, więc ja jak za taką cenę za sztukę myślę, że bardzo fajny kalendarz pod warunkiem, że macie wannę. Chyba że chciałybyście te rzeczy właśnie do wykorzystania w wannie po prostu komuś sprezentować. To też możecie tak zrobić. Czekam na Wasze komentarze, piszcie, co Wy na temat tego kalendarza sądzicie. Czy miałyście go może już w tamtym roku, czy jeszcze wcześniej, a może macie ochotę zakupić. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Mam nadzieję, że już się może pojawił na Allegro, a może w jakichś sklepach, które sprowadzają po prostu kosmetyki czy jakieś inne rzeczy z Niemiec, też już się pojawił. Jeżeli tak, to zostawię Wam wszystko w opisie, więc nie pytajcie w komentarzach, szybciej sprawdzicie sobie właśnie po opisie. Na dzisiaj się z Wami żegnam. Jeżeli film Wam się spodobał, będzie mi miło, jak zostawicie kciuki do góry. No i widzimy się w kolejnych filmach i też właśnie w kolejnych filmach z otwieraniem kalendarzy, więc mam nadzieję, że się będziecie cieszyć. Pozdrawiam Was, ściskam, buziaki, pa pa!